Fajerka. Fajerka druga.
O, to proszę, kolego.
Dawaj. Dobra, ale jadę w nich.
Jadą, jadą, no.
A dwa łuki mają.
Tego rifku.
Ty, ten drugi ma dobry mecz.
Zajebiście, zajebiście.
Dawaj go.
Plecy, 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 odwróć, odwróć.
Ej, spadłem. Odknokaj mi go. Jem gapa.
Padłem. Teraz ja.
Żyjesz.
Jestem,
Dobra, żyję, żyję, żyję.
Plecy.
jestem.
Jem następnego.
Padają, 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 padają.
Brawo.
Pada.
Leży.
Jeb, nice. Go w niego. Masz go, masz go. Idę do ciebie, Remek. A do siebie idę.
Zrobiłem.
Refa. Kurwa, jak mnie tepa, to jest niesamowite, nie?
Zbieram. Coś.
Umierasz?
Zbieram.
Zabijasz, dobra, zajebiście.
Jebnął.
Właśnie tego, będzie przeszkadzał tylko. Ale nie tak.
Wiem, luz.
Znaczy, w sumie jakbyśmy byli we trzech, to byśmy raczej go...
Dobra, chuj, go.
Kilofa nie mam, kilofa nie mam.
Go też już nie ma.
Leży?
O, tak?
Leży, dobra. Chuj wie co biłem, chłopie, ale biłem.
Do góry, do góry.
Dobra, wychodź.
Oni to będą
Brawo.
O!
zaskakiwać, ale dostają.
Ma F5.
O, ale chłopy dostają, kurwa, 10 ma.
To ich będziemy jebać.
A.
Loła ma w chuj.
Bi, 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 bi. Brawo.
Zajebiście.
No tak.
Ej, chłop ma laga, kurwa, wyjebał się.
No i killa tylko na tej. Górę, górę, górę pamiętaj.
Ile macie gapów? Musimy go zabić chyba.
No, no, no.
A to spamujcie go. S?
Masz gapy?
Nie, nie podniosłem, ale mogę wyjść.
Nie, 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 bo cię... Nie, nie, nie!
A,
Bo cię
Ej, spada!
fajnie.
zblokuję! No, mówię.
Ej, za borderem! Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Rzuć! To się nie zamyka chyba do zera. Dajcie mi heala, dajcie mi heala, dajcie mi heala, ja mam 9.
Poczekaj, poczekaj, bo to się chyba nie zamyka.
Ostatnio tak wyrzuciliśmy i...
No właśnie. Nie, nie zamyka się.
Oni mają loła, czy nie? Nie, fulla mają. Ale my ich zabijemy i tak.
<laughs> Ale ty tam kurwa ze strony siedzisz chyba, jak ja.
Dobra, z tym refa.
No stary, ja taka...
Będzie co z tego, czy nie?
Ty, bo już tutaj.
No i a co mamy robić?
O, powiększa się. Czy co się robi?
O! O!
Kurwa, ale jakie efekty, ty. Wcześniej to od razu powiększyli. Ciekawe do ilu powiększają. Także jakby ktoś mógł jeszcze powiększyć tak o 20 kratek.
O, powiększa się chyba dalej.
Ta, ta, ta.
Pyk. Pyk.
A czekaj, bo ja się od...
Ten co wędkarzem kurwa gra i się podlewa.
No właśnie, ja się od 50 minut próbuję podlać.
<laughs> Kolega się lekko poczuł.
To jest spadł!
Ole logi pierdolone mam.
Dawaj killa, essa!
Zajebiście, GG. Nie ma problemu. O, lawa. O! Proszę cię, postaw coś kurwa nad sobą. Proszę postaw coś kurwa nad...
Nie, bo... Ale ty spadasz?
Ale nie skocz tu.
Spadłeś czy co?
Spadam, spadam. Jestem w połowie kurwa lotu. Jezu, uratował. Nie oddałam złota? W sensie? Jak nie oddałam?
Bo schowała tutaj na kabla.
Jak? Gdzie? Gdzie?
Widzisz, gdzie jestem? O, jest. Idź do przodu, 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 do przodu.
No, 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 no.
Uważaj, bo zaraz sam możesz grać.
Oj.
Oj!
O kurwa mać.
O, co nie zrobił?
Oj! No kurwa, klocka żeś nie... No patrz kurwa, te kowadło.
Kurwa mać.